Buongiorno, ciao, ciao bambini, kochani moi. Czas na kolejne fitnessowanie razem z Michelangelo. Ale zanim dzisiaj zaczniemy, to ja, tak samo jak El Profesoro, mam dla Was zagadkę. Coś taka zagadka trochę a la rebus, może zgadywanka, nie wiem, spróbujcie zgadnąć. To będzie trzy wyraza. Trzy wyraza. Pierwszy to jest to. To jest pierwszy wyraz. Drugi to jest, co ja pokazuję teraz, nie mogę Wam powiedzieć. I trzeci to jest znowu to. To jest znowu to, to jest moja zagadka. Na koniec naszego spotkania ja Wam dam odpowiedź. A teraz czas na to, co powie nam dzisiaj nasz profesoro. Słuchamy. Ciao, profesoro!
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się... Zresztą jak się nazywam, to Państwo już doskonale wiecie. Otóż Michelangelo poprosił mnie, żebym coś mądrego o fitnessowaniu powiedział. Ale żeby powiedzieć coś mądrego, to ja najpierw muszę przeczytać jakąś książkę. Dlatego wezmę tu pierwszą z brzegu książkę, jaką sobie przygotowałem o warzywach i owocach. Ja ją szybciutko przeczytam i coś mądrego Państwu powiem. Uwaga, zaczynam. Aha! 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 Hm. Otóż, drodzy Państwo, warzywa i owoce są bardzo zdrowe. No to Państwo już wiecie. Ale żeby tak szybko czytać jak Baltazar Grządka, no to trzeba fitnessować z Michelangelo. Dziękuję, do usłyszenia.
I tak właśnie dokładnie. Jeżeli chcemy mówić tak mądrze jak nasz profesoro, będziemy do tego potrzebować jednego pora albo dwa pory. To zależy, co mamy. W trzecich porach możemy ćwiczyć na przykład. Albo możemy ćwiczyć w porach wiosennych, tak jak mamy teraz, albo w porach popołudniowych, albo dopołudniowych, zależy jak kto woli. I uwaga, mamy dwie ręka i dwa pory, ja tu mam akurat. I uwaga, podrzucamy sobie jeden por góra i jeden por góra. Pamiętajcie, por musi wykonać taki obrót w powietrzu, zanim go złapiemy.
To nie tak samo jak leci seler na przykład. Seler góra leci tak i łapiemy. Por leci tak i łapiemy. Teraz drugi por, druga ręka. Jak ktoś ma jednego pora, wtedy przerzuca go sobie z ręki do ręki i powtarza to samo ćwiczenie. Jak ktoś ma dwa pory, ma łatwiej, bo może teraz sobie przerzucać jeden por, drugi por. Możemy teraz sobie policzyć do trzech i przerzucić jednego pora z jednej ręki do druga ręka. Uwaga, jeden por, drugi por i trzeci por łapiemy. Dokładnie to samo co seler, cytryna czy jabłko. Dokładnie to samo, poza tym, że por troszeczkę inaczej leci. Musimy się tego teraz nauczyć. I to jest kolejne nasze, moje drogie kochane bambini, nasze wzmacnianie naszego oto fitnessowania mózgu. Bo to jest jeszcze trudniejsze, jeszcze cięższe ćwiczenie. Tak jakbyśmy teraz byli, nie wiem, jakiś strongman co najmniej. Bierzemy dwa pory i ćwiczymy. Jeden por, drugi por. Jeden, dwa, trzy, przerzucamy. Jeden, dwa, trzy, przerzucamy. Jak troszkę poćwiczymy, to będzie czas na kolejne ćwiczenie. A to za chwilę. Ale zanim zaczniemy, to ja dostałem taka wiadomość od bardzo mała bambini. Oj, Michelangelo, co robić? Co robić? Ja nie mogę z tobą fitnessować. Ja nie mogę, bo y, selero za długie, poro za ciężkie. Y, no co robić? A mama zjada mi mała czerwona kulka. Kochane bambini i dorosłe bambini, i brat, i siostra od bambini, pies, kot, żyrafa też. Warzyw, owoców jest bardzo dużo. Wszystkie są zdrowe. Wszystkie zdrowe, absolutnie. Dlatego, jak na przykład poro za długie, za ciężkie, bierzemy szparago, marchewka, pietruszka i rzucamy to samo co poro. Jak na przykład czerwona kulka zjedzona przez mama, tata albo pies, kot, no to bierzemy druga czerwona kulka, albo bierzemy inne warzywo, owoc, na przykład seler za duży, bierzemy czerwona kulka. I co? Nie zjadamy jak Michelangelo, tylko rzucamy. Jeden szparago, drugi szparago i ciach. No to mamy teraz doskonale pofitnessowane nasze półkule mózgowe. Możemy przejść do kolejnego ćwiczenia. Bierzemy teraz, moje drogie, kochane bambini, jeden por, taki oto, drugi seler i ćwiczymy. Jedna ręka podrzuca seler, druga ręka podrzuca por. I jeszcze raz, jedna ręka seler, druga ręka por. Możemy teraz zamienić ręce doskonale i podrzucamy. Jedna ręka por, druga seler. Jedna ręka por, druga seler. Doskonale możemy sobie teraz po prostu przerzucać z ręki do ręki. Seler, Por, por, seler, seler, por, por, seler. Doskonale, moi drodzy. A teraz odkładamy seler i spróbujcie sobie taki por przerzucić pod kolankiem na przykład. Spróbujmy. I pod kolankiem i łapiemy. I pod kolankiem i łapiemy. Teraz spróbujmy przerzucić pod drugim kolankiem. Pod kolankiem i łapiemy. Pod kolankiem i łapiemy. Doskonale. A może spróbujmy tak samo jak z selerem przerzucić za plecami. Spróbujmy i za plecami i łapiemy. Doskonale. I za plecami i łapiemy. Fantastyczna zabawa. To tyle na dzisiaj, moje drodzy, kochane bambini. Widzimy się następnym razem. Ciao! I jak czekacie? Bardzo dobrze, bravissima! Przecież Michelangelo obiecał na początku, że zdradzi wam odpowiedź na swoją zagadkę. Macie bardzo dobrze wytrenowane wasze wyfitnessowane mózgi. A jak brzmiała zagadka? Tak? Tak? I tak. A jak brzmi odpowiedź? Odpowiedź jest prościutka. Moi drodzy, nie ma nic prościutszego. Pora na pora. Moje drodzy, kochane bambini. I tak właśnie oto kończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Trzymajcie się, ciao, ciao, ciao.